Jak powszechnie wiemy, LEGO jest zabawką idealną dla wszystkich. Aczkolwiek istnieją równie dobre zamienniki, tak zwane odpowiedniki. I takim top pięciu odpowiednikom się dzisiaj przyjrzymy. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że jest to tylko moja opinia, ale chętnie poczytam wasze. Możecie napisać swoje top pięć odpowiedników w sekcji komentarzy. Klocki Blocki, firma, nad którą wisiało ale, jeżeli chodzi o dodanie do tej tier listy. Klocki tej firmy jakościowo nie są jakieś najlepsze, powiedziałbym, że są średnie. Ceny są dobre do ilości klocków. Same zestawy, no właśnie, mogą być naprawdę ładne albo naprawdę beznadziejne. Same właśnie te zestawy mają wiele wad, na przykład wygląd figurek. No, są naprawdę beznadziejne, wyglądają jak jakieś figurki po roku w Czarnobylu. Moja rada odnośnie kupowania zestawów od tej firmy: kupować tylko wybrane i sprawdzone modele, które naprawdę ładnie wyglądają i na coś się mogą przydać, bo większość tych modeli, no umówmy się, jest taka strasznie beznadziejna. Pod numerem czwartym umieściłem lidlowskie klocki Playtive. Do umieszczenia tego na czwartym miejscu zachęciła mnie przede wszystkim cena. Same klocki mają dosyć dobrą jakość. Świetne ceny, wręcz może się wydawać nieopłacalne dla Lidla do ilości elementów, a zestawy są kreatywne i na wysokim poziomie. Wadą może okazać się fakt, że figurki no, są beznadziejne, tak jak w klockach Blocka, chociaż te są jeszcze gorsze, a i zestawy nie przypominają tych od duńskiego producenta, wyglądają bardziej jak, jak moce, jak makiety, jak jakieś budowle po prostu budowane prywatnie przez kogoś. Pierwsza firma na podium to Cada. Same klocki jakością nie odbiegają od LEGO, ale niestety cena też jest porównywalna. Zestawy od Cady skupiają się bardziej na technikowych klockach, technikowych zestawach. Cena do ilości elementów jest zadowalająca, a same zestawy bardzo kreatywne i pomysłowe. Za wadę można uznać to, że po prostu Cada nie produkuje innych klocków niż te podobne do LEGO Technic. Czyli produkują tylko właśnie jakieś samochody, no wszystko z technikowych klocków, nie produkują zwykłych zestawów LEGO. Mega Construx to klocki amerykańskiej firmy naprawdę są świetną alternatywą dla klocków LEGO i śmiało mogą konkurować z duńskim producentem. Firma produkuje głównie zestawy licencjonowane z takich serii jak Pokémony, Halo, Call of Duty. Ceny zestawów do ilości klocków są znośne, jakość klocków jest podobna do duńskich. Zestawy są świetnie wykonane, są kreatywne i pomysłowe, a przede wszystkim oddają wygląd rzeczy, która jest budowana na licencji. Cobi. Cobi w pełni zasłużyło sobie na pierwsze miejsce w tej liście. Jakościowo ich klocki są naprawdę podobne do LEGO. Cena do ilości klocków jest bardzo dobra, zestawy są pomysłowe, kreatywne i co warto zaznaczyć, zahaczają o realia historyczne. Możemy tam znaleźć na przykład repliki istniejących czołgów, samochodów i innych różnych maszyn. Cobi ma również wiele swoich unikalnych serii, takich, których nie znajdziemy nigdzie indziej. Wadą mogą być figurki, bo one po prostu nie wyglądają tak jak LEGO, aczkolwiek są wykonane na naprawdę wysokim poziomie, więc można się do tego spokojnie przyzwyczaić. To by było na tyle z całej tej listy. Możecie napisać w komentarzu swoje ulubione odpowiedniki klocków LEGO.
Ja już dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i lajka i dzwoneczek, jeżeli wam się spodobało, a już naprawdę nie przedłużam. Cześć!